Witam Państwa w naszych cotygodniowych wiadomościach budowlanych. Dzisiaj podsumowanie września w budownictwie, miesiąca, który w następstwie najniższych od lat zakupów materiałów budowlanych doprowadził do podobnie małych zamówień na usługi budowlane na prywatnym rynku. W tym samym czasie nastąpiło spowolnienie inwestycji publicznych i deweloperskich. Te publiczne opóźniają się raczej ze względów bardziej proceduralnych, a deweloperskie z powodu zbyt dużej podaży lokali mieszkalnych na rynku. Koniec września przyniósł przerwanie tego impasu, zwłaszcza w branżach wykończeniowej i elewacyjno-dociepleniowej. Jednak październik będzie odpowiedzią, czy to już sezon w tym roku dobiega końca, czy jednak wrzesień był tylko splotem niekorzystnych zjawisk w budownictwie. O przyczynach regresu w branży mówiłem w ubiegłym tygodniu, ale warto przy tym podkreślić, że jeszcze mamy sezon budowlany i co najmniej połowa małych i średnich firm uwikłana jest w budowy wcześniej rozpoczęte. Nie czują więc one zmian aktywności inwestorów, bo się w tej chwili tym po prostu <laughs> mało interesują. Widzą to tylko ci, którzy akurat we wrześniu skończyli projekty do realizacji. Stąd jedne firmy twierdzą, że nie jest źle, a inne, że jest wręcz tragicznie. Nowe inwestycje budowlane skoncentrowane były we wrześniu głównie w województwach mazowieckim i śląskim, co także zmienia odczucia regionalne. Zapraszam Państwa na wiadomości i podsumowanie budownictwa z punktu widzenia małych i średnich firm we wrześniu. Wrzesień dla usług budowlanych często jest słabym miesiącem, zwłaszcza w okresie niskiej rocznej koniunktury. Jednak w tym roku wyjątkowo spadły zamówienia prywatne dla małych i średnich firm budowlanych, ale także inwestycje publiczne i deweloperskie nie stawały na wysokości zadania. W pierwszej połowie września bardzo ucierpiała branża wykończeniowa i elewacyjna, ale ostatecznie w drugiej połowie miesiąca inwestycje w końcu ruszyły. Wrzesień pozostał jednak bardzo słaby dla branży elektrycznej, robót ziemnych czy branży brukarskiej. Nie wszędzie było tak źle, bo rekordy zamówień biła branża ogrodzeniowa i w mniejszym stopniu posadzkarska i instalacyjna, wodno-kanalizacyjna i gazowa.
Znacznie poprawił się także handel budowlany, gdzie frekwencja klientów w dużych sieciach wróciła do poziomów z wiosny, z przewagą jednak zakupów budowlanych. Te zakupy jednak nie przekładały się szybko na zamówienia do firm, a większość prawdopodobnie już w ogóle się nie przełoży. Inwestorzy prywatni z powodu bariery cenowej coraz częściej sami remontują i przebudowują swoje posesje. Ceny usług budowlanych we wrześniu średnio spadły o 0,5%, ale poziom cen z powodu rosnących ciągle kosztów pracy jest nadal wysoki. Firmy, borykając się z brakiem kadr, zmuszone są proponować robotnikom budowlanym, zwłaszcza tym fachowym, coraz atrakcyjniejsze wynagrodzenia. Bariera cenowa i kosztowa w usługach więc coraz bardziej zaciska się nad firmami i rośnie ryzyko działalności budowlanej, a rentowność prac zaczyna spadać. Rynek budowlany pozostaje ciągle bez większego wzrostu inwestycji. Kuleje zarówno rynek prywatny, jak i opóźnione inwestycje publiczne. Dużemu spowolnieniu uległy także inwestycje deweloperskie. Niby są rządowe programy rozwoju budownictwa społecznego i komunalnego, niby są dopłaty do programów ekologicznych, ale stopień zasad i obwarowań finansowych znacznie opóźnia ich wdrożenie. Wiele osób, zwłaszcza tych prywatnych, nawet podnosi w zwątpienie korzyści z ich stosowania. Do tego podsycanie zagrożenia wojennego nie sprzyja inwestycjom budowlanym. We wrześniu największe bariery dla prowadzenia działalności usług budowlanych to brak zleceń i zbyt wysokie podatki. Ta druga bariera też wymaga zastanowienia. Istotne jest także, że tych barier po prostu przybywa. A nasze podsumowanie miesiąca jak zwykle zaczynamy od pokazania Państwu trzech naszych sztandarowych wykresów, a właściwie w tym miesiącu czterech, bo ten czwarty to jest handel budowlany, który ma znaczenie dla sytuacji, która wydarzyła się na rynku usług budowlanych właśnie w tym miesiącu. Przed Państwem rynek usług budowlanych od początku roku, jak on się kształtuje. Widać, że we wrześniu wyraźnie zamówienia na usługi budowlane spadły. Niebieski wykres pokazuje cały ogląd budownictwa.
dla małych i średnich firm. Czarna linia to jest rynek prywatny, pomarańczowa to jest rynek podwykonawczy, czyli jak my to nazywamy publiczny, gdzie małe i średnie firmy pracują pod dużymi podwykonawcami. I już z tego widać, że spadek rynku prywatnego jest znacznie większy niż tego podwykonawczego publicznego. W tabeli poniżej macie Państwo podane, jaki jest udział podwykonawców w rynku dla małych i średnich firm i w ostatnim okresie on wynosił aż 40,3%. Tyle udziału tego rynku podwykonawczego było także we wrześniu, a od początku roku ten udział w rynku wynosi ponad 37%. I jak widać, ten rynek podwykonawczy rośnie, czyli małe i średnie firmy coraz większy udział mają w budownictwie publicznym i deweloperskim. Pozostałe trzy tabele pokazują, jaki jest udział w rynku grup branżowych, czyli tej stricte budowlanej, wykończeniowej i terenowej. I jak to się przedstawia w stosunku do średniej w roku. Widać, że udział w rynku branży budowlanej rośnie, terenowej również, natomiast ta wykończeniowa zawahała się i ona się bardzo mocno zawahała właśnie we wrześniu, chociaż branża terenowa miała swój udział znacznie większy wcześniej, w tej chwili już ma mniejszy i ten udział spada. To właśnie w terenie, oprócz branży ogrodzeniowej, która faktycznie miała tych zamówień bardzo dużo, wszystkie pozostałe poniosły porażkę, zamówień było dużo mniej, zwłaszcza jeśli chodzi o branżę robót ziemnych i branżę brukarską. No i teraz ten nieszczęsny handel, my do niego jeszcze oczywiście wrócimy, ale tutaj chciałem tylko Państwu pokazać, co się wydarzyło tak mniej więcej od czerwca do sierpnia, jak mocno spadła sprzedaż materiałów budowlanych w tych właściwie 3 miesiącach, bo to nie tylko te miesiące lipiec, sierpień, ale również w czerwcu ta sprzedaż była słabsza. No to się właśnie odbiło później na usługach we wrześniu, bo dopiero we wrześniu prywatni inwestorzy zaczęli kupować materiały budowlane i miejmy nadzieję, że przeniesie się to na zamówienia usług budowlanych w październiku.
No ale skoro nie kupowali tych materiałów budowlanych prawie przez 3 miesiące, to znaczy, że nie szykowali się na żadne wrześniowe zaplanowane jakieś prace budowlane, a jeżeli nawet one były, to ci mniejsi inwestorzy wykonywali je we własnym zakresie, stąd zamówienia do firm były tak niskie, jak wcześniej Państwu pokazałem. Do handlu jeszcze wrócimy, więc nie chcę zbyt szeroko w tej chwili go omawiać. No i teraz koniunktura na tle wcześniejszych lat. Koniunktura w budownictwie widziana oczami małych i średnich firm budowlanych. Tutaj widać, że no jest gorzej niż w 2024 roku. Nie sądzę, żeby była jakakolwiek zmiana, żebyśmy mogli pokazać, że rynek rośnie, że wychodzimy z tego kryzysu. No nie, w 2025 roku jest gorzej niż było rok temu. O przyczynach też już mówiłem. To jest przede wszystkim brak nadziei na dofinansowanie kredytów na zakup mieszkań. Wszystkie pozostałe programy na razie nie mają tej skali, którą miały wszystkie wcześniejsze, a więc no, nastąpiło spowolnienie inwestycji u deweloperów, spowolnienie inwestycji także prywatnych. Do tego nakładają się oczywiście wysokie koszty kredytów, no, nazwijmy to nawet komercyjnych. No i oczywiście trwający konflikt za naszą granicą też swoje robi. Do tego dochodzą wysokie koszty budowy i koszty materiałów budowlanych, bo o tym też dzisiaj powiemy. Te ceny materiałów budowlanych spadają, ale nie jest to spadek taki, którego oczekiwali inwestorzy, zwłaszcza prywatni, przez ostatnie 2 lata. Tu czegoś takiego nie ma. I na koniec nasz papierek lakmusowy, co dzieje się w ogóle w budownictwie prywatnym. Jak widać, budowa domów prywatnych wygląda słabo, najsłabiej od 2012 roku. Myślę, że 25 rok już niczego nie zmieni, to znaczy będzie to najgorszy rok dla budownictwa prywatnego. Tu i ówdzie słyszymy, że domy ruszają, że coś tam się buduje, ale to budują najczęściej deweloperzy, czyli budują je tak jak mieszkania na sprzedaż, ale ich nie sprzedają. Tak samo dzieje się z domami. Prywatnych zamówień na domy prywatne jest niewiele.
I pomimo, że mieliśmy faktycznie w lipcu, no można powiedzieć w ogóle w okresie letnim jakiś taki jakby przełom, to jednak już później sierpień, wrzesień pokazuje, że tego przełomu zbyt wielkiego nie ma. Może już w drugiej połowie roku rynek nie jest gorszy niż druga połowa ubiegłego roku, no ale ta pierwsza połowa była naprawdę słaba. Szczytowy okres na zamówienia na domy prywatne, czyli styczeń, luty, powiedzmy do końca nawet marca, wyglądał znacznie słabiej niż rok 24, a w tym czasie jest zawsze najwięcej zamówień na domy prywatne. No dobrze, to szczegółowe podsumowanie zacznijmy od handlu budowlanego. Chociaż diametralnie poprawił on się we wrześniu względem okresu wakacyjnego, to jednak im bliżej końca miesiąca, tym wyglądał coraz gorzej. Wrzesień był dopiero trzecim miesiącem, w którym klientów było więcej niż w ubiegłym roku. To jest tabela, którą Państwo widzicie pod tym wykresem. Oznacza to, że handel w tym roku nadal idzie gorzej i być może będzie to najgorszy rok dla handlu od 2015 roku, od kiedy notujemy ruch klientów w największych sieciach budowlanych w Polsce. Ale wracając do września, najwięcej klientów przybyło w działach budowlanych ciężkich oraz farbach i lakierach. Dotyczy to zarówno porównań do ubiegłego miesiąca, jak i do średniej w roku. Kolejne działy to płytki i wykładziny oraz instalacje sanitarne, gdzie wzrost klientów dużo lepiej wypada wobec miesięcy letnich, ale już nie tak dobrze wobec średniej w roku. Ważne jest także to, że większość działów miało we wrześniu ponad 50% wzrost liczby klientów wobec sierpnia, bardzo słabego miesiąca, jak widzieliśmy wcześniej. Niestety w porównaniu do średniej w roku ze stratą są wciąż działy elektryczno-oświetleniowe, sprzętowo-narzędziowe i ogrodowe. Te ogrodowe nie są już zaskakujące, bo tutaj już jesteśmy po szczytowym sezonie na tego typu zakupy, chociaż koniec października jeszcze w ogrodach może przynieść poprawę przed świętem zmarłych. Bardziej niepokojąca z punktu widzenia usług budowlanych jest słabnąca sprzedaż sprzętu i narzędzi budowlanych. Patrząc na krzywą trendu, można wnioskować, że jeszcze październik może wnieść dużo pozytywnego do usług i handlu budowlanego. Wróćmy jeszcze na chwilę Tu mamy tą krzywą trendu. Ona jest ustawiona na podstawie poprzednich lat, a więc zdarzało się, że ten październik był jednak zawsze dobry na koniec sezonu budowlanego. No, musimy poczekać, zobaczymy, czy faktycznie sprzedaż materiałów budowlanych jeszcze będzie rosła. No i wracamy już do usług budowlanych. Przed Państwem wykres pokazujący udział branż budowlanych w rynku na podstawie ruchu klientów w małych i średnich firmach. Kluczowa dla budownictwa branża wykończeniowa, która wpadła w spory zastój w pierwszej połowie września. Pod jego koniec już otrzymywała coraz więcej zamówień. Tak jak ocenialiśmy w połowie miesiąca, część zakupów materiałów budowlanych jednak znalazło się nie tylko w rękach prywatnych inwestorów, ale także w firmach budowlanych. To spowodowało, że firmy remontowo-wykończeniowe przynajmniej nie doznały we wrześniu poważnych strat, podobnie jak firmy stolarki budowlanej, posadzkarskie, dekarskie czy instalacyjno-wodno-kanalizacyjne i gazowe, nie mówiąc już o firmach ogrodzeniowych. W tych ostatnich popyt na usługi wzrósł o ponad 80% powyżej średniej w roku. Tu zamówień było więc tyle, że firmy nie były w stanie ich przerobić. I na tym koniec właściwie sukcesów branżowych we wrześniu, bo dalej już było tylko źle. To, że spadły zamówienia ogrodowe, można zrzucić na zakończenie szczytu sezonu, ale spadek zamówień w pozostałych branżach terenowych, zwłaszcza brukarskiej i robót ziemnych, już jest trudny do wytłumaczenia. Spadły także zamówienia elewacyjno-ociepleniowe i elektryczne, a nawet te proste murarskie. Te wymienione branże miały zdecydowanie mniej zamówień niż średnia w roku, a z racji znaczenia dla rynku budowlanego odpowiadały za tak słabe inwestycje budowlane we wrześniu. Koniec września dla branży elewacyjnej, murarskiej czy robót ziemnych już przyniósł, podobnie jak dla wykończeniówki, pewną poprawę, bo zamówienia zaczęły rosnąć. Nie było niespodzianek we wrześniu, jeśli chodzi o budowę domów prywatnych. Tu, tak jak już mówiliśmy wcześniej, zamówień było o 17% mniej niż w ubiegłym roku, czyli podobnie jak w ubiegłym miesiącu. Te dane wpisują się w najgorszy czas dla firm budujących domy prywatne, co przekłada się także na niski poziom zamówień z rynku prywatnego.
Ta zła koniunktura przeniosła się na bardzo słabe wyniki finansowe firm budowlanych. Do końca września liczba nowych umów i kontraktach w firmach była niska, jedna z najniższych w tym roku. Spadła także mocno rentowność prac budowlanych. Jest to kontynuacja tego procesu od sierpnia. Głównym powodem jest wciąż rosnący koszt pracy. O tym jeszcze dzisiaj powiemy. Płace w budownictwie wzrosły we wrześniu o 1,8%. To jest spory wzrost. Zarobki podnosiły głównie firmy pracujące na dużych budowach. Zapotrzebowanie na robotników co prawda spadło we wrześniu, ale nie jest to stopień, który mógłby zatrzymać wzrost wynagrodzeń. Skala zapotrzebowania na robotników jest wciąż bardzo duża. Coraz trudniejszy rynek budowlany powoduje, że już drugi miesiąc w niewielkim stopniu spadają też ceny usług budowlanych, co jeszcze pogarsza rentowność prac. Marże netto w usługach budowlanych spadły do poziomów z 2023 roku, kiedy to mieliśmy taki największy kryzys od zakończenia boomu budowlanego. Regionalnie wrześniowy spadek koniunktury dotknął z wyjątkiem województwa zachodniopomorskiego wszystkie regiony kraju. Najbardziej zamówienia budowlane spadły w województwach wielkopolskim, świętokrzyskim, małopolskim, warmińsko-mazurskim i pomorskim. W czołówce największej liczby nowych inwestycji dla małych i średnich firm pozostają województwa mazowieckie i śląskie, co widać na naszej mapie. Wśród dotychczasowych filarów nowych inwestycji budowlanych brakuje województw małopolskiego, dolnośląskiego, wielkopolskiego i pomorskiego. To jakby inne czasy. Najmniej inwestycji nowych było we wrześniu w województwach opolskim, świętokrzyskim i lubuskim. To jest udział mniej niż 6% w rynku. To widać, są to te województwa na samym dole tej mapy. Jak wspomnieliśmy, tylko w województwie zachodniopomorskim rynek wyraźnie poprawiał się po wakacjach. Był to wynik niskiej bazy w okresie letnim i wystarczył niewielki wzrost inwestycji, żeby nastąpił taki właśnie skok. Rynek pracy we wrześniu właściwie omawialiśmy w ostatnim odcinku, więc dzisiaj tylko powiem krótko. Zapotrzebowanie na robotników budowlanych chociaż spada, to jeszcze jest średnio 79% firm które ankietujemy, które też poszukują robotników do pracy. To nie jest mało, ale biorąc pod uwagę wzrost osób poszukujących pracy w budownictwie, to rynek pracy zbliżył się we wrześniu do równowagi. Oznacza to, że we wrześniu jest tylko nieco więcej miejsc pracy niż chętnych do ich obsadzenia, chociaż zależy to od branży i regionu. Najbardziej poszukiwani przez firmy są oczywiście wykończeniowcy, czyli malarze, szpachlarze, monterzy suchej zabudowy czy płytkarze, a także murarze, zbrojarze, cieśle i dociepleniowcy. Tutaj aż 80% firm poszukuje robotników do pracy. W innych branżach te potrzeby spadają nawet poniżej 70% firm ankietowanych, a w regionach województwa świętokrzyskiego, lubuskiego czy opolskiego ta liczba, ten odsetek spada nawet do 35%. To są jednak nadal dobre dane z rynku pracy, choć bezrobocie w budownictwie usługowym może wzrosnąć zimą do takich zauważalnych rozmiarów. No i na koniec ceny usług w budownictwie usługowym. Wciąż rosnące koszty pracy nie dały za wygraną i po rabatach i opustach stanowionych po wakacjach już w drugiej połowie września firmy utrzymywały sztywniejszy kurs cenowy. W branży wykończeniowej ceny nawet zaczęły rosnąć na niektóre prace. Ostatecznie spadek cen we wrześniu średnio wyniósł 0,5%, więc był mniejszy niż początkowo zakładaliśmy. Nie było jakichś specjalnych różnic w kształtowaniu cen usług między grupami branżowymi. Wszędzie pojawiła się właściwie konkurencja cenowa, choć dopóki rosną koszty pracy, o wyraźnym spadku cen usług raczej nie ma mowy. We wrześniu średni wzrost propozycji płac w firmach budowlanych, już mówiliśmy wcześniej, przekroczył te 1,5%, a więc dość sporo, a firmy, które realizują inwestycje publiczne czy nawet deweloperskie, mają wciąż duże potrzeby kadrowe. Ceny usług najszybciej spadły w województwach mazowieckim, wielkopolskim i kujawsko-pomorskim. To jest ta prawa część tego wykresu tutaj. Rosły za to w województwach lubuskim, zachodniopomorskim i śląskim. Średni kierunek zmian cen to jednak ich spadek. Jak Państwo widzicie, większość województw jest zaznaczona na czerwono. Wracając do branż, warto zaznaczyć trwający już od jakiegoś czasu wzrost cen usług glazurniczych, to są płytki, rosnące ceny montażu więźby, a także wzrost cen specjalistycznych murarskich czy usług zbrojarskich i ciesielskich. Tutaj wzrost cen wyniósł ponad 1% miesiąc do miesiąca. No i w terenie, gdzie ceny montażu ogrodzeń po wcześniejszych spadkach, przez kilka miesięcy te ceny właściwie spadały, tym razem we wrześniu wzrosły aż o 2% miesiąc do miesiąca. W branży terenowej były we wrześniu także spektakularne spadki cen od robót ziemnych poprzez brukarskie do ogrodowych. Wszędzie średnie ceny spadły nawet poniżej 1,5%. Spadły także ceny w innych grupach branżowych. Wszystkie ceny instalacyjne od elektryki po wodkan gaz, ceny prostego murowania oraz dekarskie, białego montażu czy wykonania posadzek. No tutaj akurat mówimy o samej robociźnie. Ceny spadły od 0,5% do nawet 2%. Pozostałe ceny usług można uznać za stabilne, choć w ciągu miesiąca też odbywały się korekty. We wrześniu mamy dalszy niewielki spadek cen materiałów budowlanych. Głównie spadają ceny materiałów dociepleniowych i izolacyjnych, a także materiałów dekarskich oraz elektrycznych, ale ważnym elementem już jest niewielki wzrost cen cementu, który jako składnik innych materiałów budowlanych skutecznie blokuje ich obniżki. Trzeba także odnotować zauważalny wzrost cen farb i lakierów w hurtowniach i sieciach handlowych. To jednak nie hamuje spadku cen materiałów budowlanych, które od kwietnia mają nominalny, nie tylko ten medialny, spadek cen, a jeżeli do tego dodamy inflację, to rzeczywiście ceny w budownictwie spadają. No i jeszcze przypatrzmy się naszej prognozie kosztów budowy. We wrześniu mamy już zauważalny spadek kosztów budowy, bo do spadku cen materiałów budowlanych coraz częściej dołączają właśnie ceny usług. I tak jak Państwo widzicie, średnie ceny materiałów budowlanych spadły o 0,07% we wrześniu. No, nie jest to duży procent. My przewidujemy, że zmiana kosztów materiałów w procesie budowlanym to będzie mniejszy koszt o jakieś 0,5% w tym roku. Natomiast wzrost cen usług budowlanych w procesie budowy to będzie jakieś 3%.
Jak popatrzymy do 27 września, kiedy mamy ostatnie dane, no to te materiały budowlane w rozliczeniu na koszt budowy stanowiły zaledwie spadek o 0,1%, a zmiany kosztów usług do tego 27 września od początku roku to był wzrost o 2,1%. Jednak te najnowsze dane już pokazują, że wzrost kosztów budowy może faktycznie być poniżej 1% w całym 2025 roku, a więc no, ten wzrost kosztów budowy będzie prawdopodobnie niewielki. Jeżeli nawet w październiku ceny usług wzrosłyby, a wszystko na to wskazuje, bo bardzo rosły koszty pracy pod koniec września, no to końcówka roku zazwyczaj już może spowodować, że konkurencja cenowa między firmami wzrośnie, zakończy się sezon i ceny ponownie zaczną spadać. Generalnie widać, że koszty budowy wyraźnie się stabilizują w drugiej połowie roku i w ogóle w tym roku są najstabilniejsze w historii. Ja nie pamiętam takich czasów, żeby tak były stabilne koszty budowy, jak są w 2025 roku.
Tak jak powiedziałem na wstępie i Państwo usłyszeliście także to w naszym materiale, jeżeli w październiku inwestycje budowlane wzrosną przynajmniej do poziomów z okresu, nazwijmy to wiosennego, a jest to możliwe, bo rosły zakupy materiałów budowlanych we wrześniu i liczba rozstrzygniętych przetargów. Jeśli tak się stanie, to wrześniowa zapaść w usługach może nie odbije się kolejnymi upadłościami firm budowlanych, ale przeciąganie tego stanu odczują już wówczas wszystkie małe firmy, co zachwieje budownictwem jako całością. W przyszłym tygodniu już będziemy mieli pierwsze dane z października, które wstępną odpowiedź nam dadzą. Zapraszam więc Państwa na kolejny odcinek za tydzień.